Piwowarczyk. I dzisiaj nagrywam dla Was odcinek, że otworzę tego megaboxa i tą dużą skrzynkę. No dobrze, ale jeszcze raz przepraszam za ten ekran, bo może są jakieś tam... No trochę jest rozmazany, bo nagrywam na mojej mamie telefonie. Na mojej mamie telefonie, no a nic. No dobrze, ale zanim zaczniemy, to pamiętacie, co zrobić. Dać łapkę w górę i subskrypcję. No dobra, no to zaczynamy. Zacznijmy sobie od mniejszej skrzynki, żeby od razu nie było ym, takiego ym, zamieszania, że tak, o, otwiera, otwiera. Dobra, otwieramy to. No i będzie trójka. No i mamy trójkę. Dwójka. Jedynka. No i nic. O, jakiś bonusik. Pięć gemów, dobra. I otwieramy mega skrzyneczkę. Szóstka. Szóstka. Ojej, mi słaba jakość. Szósteczka jest, więc może coś wydropimy, no ale... Oczywiście, że coś wydropimy, no ale wątpię w jakiś, jakąś postać, bo też wiecie. Dobra, trzy, cztery. Bi! Tu, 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 tu. Mamy bi. Tu, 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 tu. jedenaście gemów. No to jak widzicie, mamy na moim koncie B. No to pa pa! Pa!